Widziałem, słuchajcie, że Tromba wydał filmik, jak trenuje z Minimajkiem.
Stawiasz w taki sposób i staraj się wyprostować nogi i ciach.
Minimajk się już przygotowuje do walki z Lordem Kruszwilem. Sorry. Kogo obstawiacie? Minimajka czy Kruszwila? Jeżeli by doszło do tej walki.
Pięknie.
O kurde.
Trąba. Wracam. Nam wygodniej. Przechodzę. Tu odwracam pozycję. Wracam sobie do bocznej w drugą stronę. I znowu to samo. Delikatnie, bez oporu. Przesiedzenie. Nie wejdziesz
Dużo ludzi kibicuje Minimajkowi. Ale myślę, że to będzie tutaj, kurczę, naprawdę ciężko jest. Jest jakiś taki moment walki? Coś w tym stylu? O, tu jest coś.
Jeszcze bokser, zobaczymy, ile uda mi się walnąć. Ze trzy próby nagramy i będzie gitara. Elo!
Jusek, witam, co sądzisz o piosence Kacprach ta Kacper X Gibbs nie ma mnie, która jest takim jakby dissem na famę ma 3 złote.
Nie wiem, byku, coś słyszałem, to są atencjusze. Nawet tego tam nie rozkminiałem za bardzo.
Ale mi w jajo najebałeś. Ale mi w jajo walnął.
Ładnie.
Kacper ZPR ojciec vs syn albo Jan ojciec vs syn 1 złoty.
Powiem wam, że Mike bardzo ładnie. No jestem mega ciekawy, słuchajcie. Oni mają mniej więcej... W sumie Mike jest tylko troszkę lżejszy od Kruszwila. Ma na pewno dużo siły, więc jakby doszło do tej walki, może być ciekawie.
Szymon.
Tam jest chyba nawet 6 albo 7 kilo różnicy między Minimajkiem a Kruszwilem. Chyba 7 kilo dokładniej.